Trzy proste, opisane odpowiednio równaniami, przecinają się w tym samym punkcie. Mamy wyznaczyć współrzędne tego punktu, więc weźmy takie dwie proste, w których mamy podane wszystkie współczynniki. Zobaczcie, że druga prosta jest taka troszeczkę wybrakowana, nie mamy współczynnika a, więc biorę pierwsze równanie, 2x minus 3y to się równa 5 i 1 druga. To może od razu to 5 i 1 druga zamienię na ułamek niewłaściwy, czyli zapiszę sobie 10, nie 10, tylko 11 drugich. I teraz drugie równanie, 4x minus y to się równa 1. No i z tego układu równań wyznaczymy ten punkt przecięcia. Dobrze, w pierwszym równaniu pozbędziemy się mianownika, czyli to równanie musimy pomnożyć przez 2 obustronnie. Wtedy otrzymujemy 4x minus 6y to się równa 11, natomiast drugie równanie przepisujemy bez zmian. Moi drodzy, tutaj możemy skorzystać z metody rozwiązania, która jest metodą przeciwnych współczynników, czyli pierwsze równanie pomnożę przez minus 1 po to, aby otrzymać tutaj przy x minus 4 i wtedy mam dwa przeciwne współczynniki, minus 4 i plus 4, tak? No dobra, to przepisuję. Drugie równanie bez zmian. I teraz te równania dodajemy obustronnie. Wtedy minus 4x i 4x zredukuje się do zera, 6y minus y to 5y, minus 11 plus 1 to minus 10. Jeśli podzielę to równanie przez 5, a zrobię tak, to otrzymam y równe minus 2. Ok, teraz na przykład wracam do, powiedzmy, do tego równania. Ono jest tutaj moim zdaniem najprostsze. Oczywiście takie samo równanie mamy też tutaj i tutaj. I teraz ja sobie je przepiszę jeszcze raz. Ok. I do tego równania podstawię wyliczony przez nas y. O, to będzie wyglądało tak. W ten sposób wyliczymy, ile wynosi x. Minus minusem daje nam plus. Zostawiam po lewej stronie 4x, na prawą stronę przenoszę 2, 1 odjąć 2 to minus 1. Teraz dzielę obustronnie to równanie przez 4. Stąd x to się równa minus 1 czwarta. Zapiszmy jeszcze naszą odpowiedź w postaci układu współrzędnych, czyli x równa się minus 1 czwarta, y równa się minus minus 2. Łapiemy to układem i podajemy współrzędną punktu, która jest właśnie tym punktem przecięcia tych trzech wykresów. Więc mamy tak, w x minus 1 czwartą, w y liczbę minus 2.